Mina kolegi, który nadbiega z pałeczką, bezcenna, a jeszcze cenniejsza mina kolegi, któremu ja muszę przekazać pałeczkę.
To już jest tak straszne zniecierpliwienie, że już chce się tą pałeczkę przejąć i biec i dać z siebie wszystko. 100 metrów przed jego metą, a moim startem już biegam z nim.
Zresztą to staram się później kibicować, doradzać każdemu kolejnemu zawodnikowi, jak pobiec, gdzie są trudne odcinki, gdzie warto przyspieszyć, gdzie warto być ostrożnym, żeby się czasem nie nabyć jakiejś kontuzji.
Jak dostałam tę pałeczkę, to pobiegłam z całych sił najszybciej jak mogłam. I to był jeden z większych błędów, jakich popełniłam w życiu i za każdym razem, kiedy biorę udział w zawodach, mówię, nigdy więcej tego nie zrobię, aby pobiec na pełni sił na samym początku, po to, aby po prostu na samym końcu opaść.
Zawsze jak tam biegnę na tej trasie, to się zastanawiam, jak na tak małym terenie można zmieścić tyle podbiegów. Nie wiem, jak to <laughs> robicie. Oczywiście biegamy na polecenie naszej szefowej. Mamy nawet specjalne koszulki z napisem „Biegam, bo mi szefowa każe”.
Podbieg przy płocie Teatru Letniego, katastrofa.
Nawet w czołówce stawki większość osób podchodzi pod podbieg, także to jest na pewno najtrudniejsza część.